No hej, chciałbyś się dowiedzieć, jak wyglądała moja wycieczka w Istambule? A więc to było tak. Do Istambułu leciałem z Warszawy, podróż trwała z jakieś trzy godziny. Gdyby ktoś z was może nie wiedział, to do Turcji możemy polecieć, mając tylko dowód osobisty, niepotrzebny jest nam paszport. Po przylocie na miejsce musiałem znaleźć kogoś, kogo można nazwać łącznikiem. Z racji tego, że lotnisko w Istambule jest dosyć duże, dostałem wcześniej informację, że e, łącznik będzie czekał na mnie pod odpowiednim wyjściem e, i że będzie trzymał karteczkę z numerkiem, żeby go łatwiej znaleźć. Jak już go znalazłem, podałem wszystkie e, dane, jaki hotel, jaka klinika i udałem się z nim na parking, gdzie powinien już czekać na mnie kierowca. W moim przypadku było tak, że wszystko nam zapewnia klinika. Transport, hotel i jeszcze mieliśmy śniadanie w hotelu. Kierowca miły wyszedł pomóc z bagażami, w środku czysto, no i na suficie były światełka. Przypominało to ala limuzynę jakąś dla V I P-ów. Z lotniska do hotelu jechałem jakieś trzydzieści minut, no i przy okazji miałem okazję pozwiedzać sobie trochę Istambuł z okna samochodu. No i powiem wam, że warto to miasto zobaczyć. Po przyjeździe do hotelu musiałem zaczekać na mojego wujaszka Artura, który leciał akurat z Dublina. A czemu na mojego wujka zapytacie? No bo miał taki sam kompleks jak ja i pojechaliśmy sobie razem. W sumie to gdyby nie on, to prawdopodobnie bym się nie zdecydował na ten zabieg i u niego była taka sama sytuacja. Pierwsze co po jego przyjeździe, to ubraliśmy się i poszliśmy coś zjeść. No i tutaj mała porada. Zanim coś zamówicie w restauracji w hotelu, popatrzcie na ceny. Bo w naszej restauracji hotelowej zwykły burger kosztował tysiąc dwieście lir, czyli sto dwadzieścia złotych. Chyba trochę za dużo, co? No my też tak stwierdziliśmy, więc e, doszło do szybkiej ewakuacji. Hotel mieliśmy w miejscowości Cevizlibek, chyba tak to się wymawia. Całe szczęście mieliśmy tam dużo knajp i restauracji obok, jakieś chyba z trzysta metrów od hotelu. No i tam znaleźliśmy bardzo przyjemny lokal, e, coś w rodzaju kebaba i zapłaciliśmy tam czterysta pięćdziesiąt lir, czyli jakieś czterdzieści pięć złotych za dwie duże pity z mięsem i warzywami, więc myślę, że podjęliśmy dobrą decyzję. Na sam koniec wstąpiliśmy jeszcze do osiedlowego sklepiku po jakieś tam drobne rzeczy i tak się zakończył dzień pierwszy.